Słuchajcie, widzowie, dodałem takie fantastyczne rzeczy, na przykład mogę się zamienić w anime. O, cześć. A? Chcielibyście tak, co? Fajne, nie? Od dzisiaj streamy w takiej, yy, tej, w takiej formie. Kto jest hot? Moja postać anime? Hej. Umówimy się na ramen? No anime on this stream? No sorry! Przepraszam. Yy, prosiłbym, żeby nie wrzucać anime na tego streama, ponieważ jestem poważnym użytkownikiem. Sorry, sorry, sorry. Przepraszam. Daj jeszcze raz siebie jako postać z anime, bo chce mi się konia... w- Nervarien cię na streamie wyzywa. Od kogo? Od dredziarzy? Eee! Yeah! Śmieszny filtr. Nice. Eee, czy gram coś na tych streamach? Czy gram coś... <laughs> Tak, gram, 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 no. Jak czytam czat. Live, y, live y, nadawanie, jak czytam czat. Jak wygląda czytanie czatu? Dobra, czat przeczytany. O, tu jest na przykład taki śmieszny. Eee! Taki śmieszny, no sorry. Właśnie, to jest Kekium. Ta, bez kitu, jak jest coś ultra śmiesznego. <laughs> To jest, wiecie, to jest wtedy Kekium, nie? Wiesz, o co chodzi? Nie wiem, co to kurwa. Nie wiem, co to jest. Tej! Co jest, kurde? What the fuck? Yo! My man, that's crazy akurat. <laughs> Dobra, to jest śmieszne akurat. <laughs> Ja dzisiaj tak będę siedział. Funny joke. O kurde! Niezłe, niezłe, niezłe. A może są jeszcze lepsze jakieś? Co to jest w ogóle? Nie wiem. To jest dziwne. Gówno jakieś, czekajcie. A nie, tu są... Jezu, jaki śliczny jestem! Jezu, widzowie, czekajcie! Wow! O Jezu, widzowie, no! Powiem wam. O Jezu! Mm, ale śliczny, no. Yy...
Trawisz. pięć złotych. H T T P S w w w kropka b k h k v d m b zero wypowiedz się o tym.
Trawisz, nie wiem, nie wiem, jak mam się wypowiedzieć. Ale bad boy ta... <laughs> Oh, daddy, przestańcie, przestańcie. No to jest taki ten, okej. Nie wiem. <laughs> Kurwa, gówno. Widzowie, to jest content właśnie. To jest właśnie content. Y, testowanie filtrów. Ej, nie, dobra, to jest creepy, kurwa, jakoś. What the fuck? O! E! Dobra, dobra, te, bo mi się skraszowało chyba. O nie, skraszowało się! <laughs> No i koniec! Działa, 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 udało się, widzowie. Nie no, dziwne w chuj. Dziwne. O, może tak będę prowadził streamy. No witam serdecznie. <laughs> Dobra, już nie ruszam tego. O nie, nie, nie.
A tu jest taki realistyczny, okej, okej. Dobra, nie wiem, widzowie. <laughs> Widzowie, nie wiem, nie wiem, czego wy ode mnie chcecie. Bez komentarzy, bez komentarzy. Bez komentarzy, to... Bez komentarzy, bez komentarzy, czekajcie. No kurwa, ale nos. Fajny, fajny. Eee, słucham was, widzowie, jakie macie pomysły? O kurwa, nie odbiera mi! O. Wow! Tak będę wyglądał, jak będę miał cztery dychy, widzowie. Damn. Yo, my man, that's crazy! <laughs> Yo, jak to jest mój tato, ty! Czemu wygląda jak mój tato? O! Dziękuję za donejciki wszyscy! Nie robię tego dla pieniędzy, widzowie. Boomer się dorwał, przepraszam, widzowie, boomer się dorwał do... Boomer się dorwał do tych, do filtrów, widzowie, i to jest po prostu taki już, no, co mam powiedzieć? Serio? Jakie gówno! Nie no, widzowie! Tu coś jest nie tak. Ja to na elekcji używam? Nice. Wow! Patrz to! Ale kozak! Zajebiste! Widzowie, mocne, co? Pa, normalnie! Zajebiste! Wow! No, fajne. Ja pierdolę. Nie, bo tu fanfiki będą jakieś pokurwione, widzowie. O, to jest, to jest filtr wszystkich! Tak będę siedział. Co to za gówno. Dobra, widzowie, nie wiem, o co chodzi z tymi filtrami, tak szczerze. <laughs> Nie no, ja pierdolę. Przepraszam, widzowie, dzisiaj jest taki ten, dzisiaj jest taki... Dzisiaj jest taki po prostu vibe, wiecie, o co chodzi? What the fuck? Sorry, gadam z Kanye Westem na face, coś kurwa się zjebało. Ten stream jest, jest tyle po prostu takich rzeczy, bo to jest taki specjal, wiecie o ci? Wiecie, o co chodzi? Na sto tysięcy follow, to właśnie, ja nie miałem pomysłu i pomyślałem, że no, to będzie mega kreatywne, o. No, nie wiem. Mega kreatywne, widzowie, i e, pomyślałem, że właśnie ten, że to jest właśnie mój szczyt możliwości, widzowie. Smutną wiadomość wam powiem. E, miałem dzisiaj e, w, za... No wiem, że nie możecie mnie traktować, kurwa, poważnie z tym filtrem. Czekajcie, zmienię. Wiem, że nie możecie mnie traktować... Kurwa, nie to. Dobra, dobra. Wiem, że nie może... Dobra, nieważne. Eee... <laughs> Bo chciałbym powiedzieć coś ważnego. Eee... Chodzi o to, że tego, że...
Eee, nie wiem. Nie wiem. Mm, kto jest zdrajcą? Ech. No ale to jest scam, bo przecież widać moją mordę tutaj. Dobra, to jest dziwne w chuj. To jest jakieś creepy strasznie. Nice. Trzepie się? Trzepie się. Dobra, jest strasznie creepy, jakieś, nie wiem, dziwne rzeczy. O, hej mała. Yo, chill! Nie chcę, przepraszam widzowie. Nie chciałem takich tutaj dziwnych yy, tych. No trochę łapie. Ej, w czerwonych zajebiście. W czerwonych zajebiście. Fajnie, fajnie widzowie. Farbuj dredy. Będę widzowie. Będę widzowie to robił niedługo. Oczekujcie, oczekujcie. Cz- czemu jest tysiąc sześćset osób? Pojebało was? Jak to jest zapis sprzed pięciu lat, widzowie. Trochę dziwne, trochę cringe. jeden sześć k widzów na wodzie? No właśnie dziwne. Jakby byli, jakby byli na wodzie, to by się utopili, bo by się nie zmieścili na tratwie. Wiesz o co chodzi? Eee, oceń emotkę. Dobra widzowie, jest emotka, jest grubo, Mus- musimy to ocenić wspólnie, wspólnymi siłami. Nazywa się Multizjeb. Jakby... Nie rozumiem dlaczego, ale całkiem fa- fajna? Fajna, co? No wydaje mi się, że spoko. No mogę ją dodać, mogę ją dodać, mogę ją dodać. Jebać cię, Kapi YouTube napisał. Kapi YouTube, śmierdzą ci syry, kurwo. Yy, szotek numer jeden? No tak, ale nie, bardzo fajne szoty robi Szotek. Bardzo fajne.